Siemaneczko, witam bardzo serdecznie w kolejnym filmie z cyklu Zbuduj swojego R2D2. Dzisiaj na warsztat bierzemy egzemplarz numer 66, więc zaczynajmy. A w dzisiejszym egzemplarzu mamy elektroniczną płytkę, śruby imbusowe oraz mocowanie płytki. Jeśli chodzi o montaż, no dzisiaj go niestety nie będzie, bo jest za mało elementów, ale ja dokręcę tylko te śrubeczki w międzyczasie, aby już zaoszczędzić trochę czasu. I ogólnie będzie jeszcze ich sporo potrzebne, więc chyba obojętnie gdzie wkręcę, jednak pójdźmy zgodnie z kolejnością i zamontuję tutaj w tych czterech miejscach plus jeszcze w tym. I śrubeczki już poskręcane i przyznam, że po ostatnich męczeniach się ze składaniem tych drobnostkach, tutaj skręcaniu, montowaniu, może taki filmik, taki egzemplarz był potrzebny nad taką przerwą. Jednak ja i tak uważam, że lepiej byłoby to rozdzielić na każdy egzemplarz po trochu, a nie w jednym się namęczyć, w drugim znowu się pomęczyć, a w trzecim no nic. No w zasadzie to zrobiłem tylko dlatego, aby mieć to już z głowy w przód. Także siemaneczko i do zobaczenia w następnych egzemplarzach. Cześć!